Zanim zacznę przedstawiać moje wrażenia z gry, pragnę zakomunikować, że jest to Early Access. Dodatkowa zawartość i usprawnienia są na bieżąco dodawane. Pamiętaj więc, że to, co oceniam w tym momencie, może różnić się w finalnej wersji. Na przełomie 2012 roku, nie licząc Left 4 Dead 2, zakupiłem pierwszą grę, która brała tematykę zombie na poważnie. Była to Arma 2. Oczywiście sama Arma z zombie nie ma nic wspólnego, ale chyba nie muszę tłumaczyć, po co 90% kupujących nabywa tą grę. Oczywiście dla modyfikacji DayZ. Niestety, chcąc, nie chcąc, nie przekonałem się do tego tytułu. Zbyt wysokie wymagania sprzętowe jak dla mnie oraz sterowanie, do którego nie mogę się przekonać po dziś dzień. W grudniu podczas zimowej wyprzedaży na Steam za namową znajomych zakupiłem War Z. War Z, DayZ. Po nazwie śmierdziało mi to marną podróbą, ale nie. Było znacznie gorzej. Silnik War Z był koszmarnie niezoptymalizowany, zbagowany i ogólnie był do dupy. Sama gra nie oferowała zbyt wiele, kilka rodzajów broni białej, palnej, trochę plecaków, sprzętu medycznego i pancerzy. Widać było, że gra została stworzona bardziej pod walkę PvP niż walkę z zombie. Z czasem człowiek zaczął zapamiętywać mechanikę gry, miejscówki do walki z innymi graczami, nieszczęsne Clearview i gra stawała się po prostu nudna. Bo ile razy można robić wypad na lotnisko albo do bazy wojskowej po skrzynkę z bronią i czym prędzej wracać do bezpiecznej strefy. Z czasem zaczęło się pojawiać coraz więcej cheaterów i sama gra była coraz rzadziej aktualizowana. Zmieniono również nazwę gry ze względu na wchodzący do kin film o mocno podobnej nazwie World War Z. Jednak było w tej grze coś wciągającego, bo moja główna postać, która miała odblokowane wszystkie umiejętności, miała przegrane ponad 150 godzin, a ogólny czas, jaki spędziłem w grze, przekracza pewnie 200 godzin. Po fali cheaterów odpuściłem sobie razem z twórcami i czekałem na dalszy rozwój wydarzeń. Aż do dziś. Przeglądając swoją pocztę, dostałem zaproszenie do Early Accessowej wersji o wdzięcznej nazwie Aftermath, co z angielskiego znaczy następstwo. Co twórcy mieli na myśli? Czy chodziło im o godnego następcę Survivor Stories? Przekonajmy się! Do dyspozycji dostaliśmy ogromny obszar stylizowany na Wielki Kanion. Na pewno większy od Colorado, lecz nie jestem pewien, czy większy od Kalifornii. Na mapie znajduje się kilka typowych miejsc do lutowania, parę safe zone'ów i stacji benzynowych. Tak, nie przysłyszeliście się. Do gry zaimplementowano samochody. I tak, wiem, były one w poprzedniej części, ale umówmy się. Mapa Colorado nie była przystosowana pod pojazdy. Nowa mapa stała się bardziej korytarzowa, ale przez to nie jest już taka pusta. I w mojej skromnej opinii klimatem mocno zajeżdża Falloutem New Vegas. Co oczywiście jest na plus.
Od strony graficznej gra prezentuje nam to, co widzieliśmy już wcześniej w Survivor Stories. Ani to powala, ani to odpycha. Ot mamy ogromny, szczegółowy, otwarty świat oraz szczegółowe modele postaci oraz ekwipunku. Z tą różnicą, że tym razem nie potrzebujemy komputera z NASA, by gra chodziła nam płynnie. Sam silnik zasługuje na pochwałę, spadki płynności zauważyłem tylko w momencie, gdy wchodziłem do lokacji zawierającej duże ilości elementów otoczenia. Nareszcie nie zaznałem zacięć w momencie, gdy ktoś do mnie strzelał. Modele zombie to niestety te, które znamy z poprzedniej części, ale z racji, że jest to wersja alpha, mam nadzieję, że w późniejszym czasie zostaną zaimplementowane nowe modele. Cóż, w kwestii dźwięku zbyt dużo się nie zmieniło. Kroki po trawie, piasku czy metalu są identyczne i dające efekt echa, przez co nieraz dostawałem paranoi, że ktoś jest w pobliżu. Co do broni, to również nie odczułem subtelnej różnicy. W Aftermath poprawiono element gry, który dodano wraz z większą wersją mapy Colorado, czyli crafting. W Survivor Stories było kilka recept dodających nowe bronie albo elementy otoczenia, głównie z przeznaczeniem dla trybu Stronghold, w który prawie nikt nie grał. Tutaj sprawa ma się dużo inaczej. Przedmiotów jest więcej, są prostsze w wykonaniu i każdy z nich ma swoje zastosowanie. Tak jak wcześniej możemy stworzyć broń, opatrunki albo ogródek do sadzenia warzyw, ale doszły takie elementy jak ognisko, przy którym możemy się leczyć, śpiwór, który służy nam za miejsce do spawnu, możemy również stworzyć elementy ubrania. Po cichu liczę na dodanie konstrukcji budynków. Jeżeli zostałaby dodana możliwość budowania swoich twierdz, tak jak na przykład w Raście, to gra ma szansę jeszcze odnieść spory sukces. Co najbardziej mnie denerwowało w Survivor Stories, pomijając złą optymalizację? Zdecydowanie tryb trzecioosobowy, kamera z boku postaci, większe pole widzenia i celowanie w trybie TPP. To był główny czynnik, który dawał niesamowitą przewagę w walce z innymi graczami. Teraz kamera jest wycentrowana, blisko naszej postaci, a jeżeli chcemy wycelować, to gra przenosi nas do trybu FPP. Dobra wiadomość dla wszystkich streamerów. Od teraz wchodząc w ekwipunek lub mapę nie widać, na jakim serwerze gramy. Co dziwne, została usunięta lista graczy. Jest to moim zdaniem zabieg działający i dobrze, i źle. Z jednej strony nie zaproszą cię do grupy ludzie, którzy będą chcieli cię zabić, z drugiej strony twoi znajomi również tego nie zrobią, póki nie odezwiesz się na czacie. Mówiąc zwięźle, Aftermath jest tym, czym Survivor Stories powinno być 2-3 lata temu. Dopracowaną i przemyślaną mechanicznie grą o unikalnym klimacie. Dostęp do alfy mają ludzie, którzy przegrali więcej niż 100 godzin lub wydali co najmniej $50 w grze, przez co społeczność póki co jest jeszcze w miarę cywilizowana i kulturalna. Wiadomo, że zmieni się to po wyjściu gry na ogólnodostępną sprzedaż. Jeżeli gra będzie mogła się bronić przed oszustami, to ma szansę jeszcze zaistnieć mimo przesycenia tego typu gier na rynku. Z mojej strony jak najbardziej polecam.